Witam Was w kolejnym filmiku razem z Melcią, która już z rana gryzie klatkę. Dzisiaj przyszła do mnie paczka ze sklepu Gryzoniowy Sklep. I oczywiście pokażę Wam, co kupiłam dla świnek. I muszę Wam to pokazać, bo naprawdę bardzo mi się podoba, jak w sklepie jest taka personalizowana karteczka. I tutaj mamy Mela i Lusia. Dziękujemy za zamówienie, ponieważ kiedy robisz zamówienie w tym sklepie, to można tam wpisać imiona swoich zwierzaków lub zwierzaczka. Także świnki, to dla Was. Oprócz tego jeszcze dostałyśmy gratisowe naklejki. Zobaczcie, już naklejka świąteczna. I jeszcze chyba coś dla mnie. Mały gratisik, lizak. Mogę Wam zdradzić, że zamówiłam naprawdę dużo rzeczy. I zamówiłam też kalendarze adwentowe dla prosiaków. Ale oprócz tego też zamówiłam sporo ziółek, które oczywiście są mi potrzebne, no bo świnki muszą coś jeść. Mamy dużą paczkę Stivo mniszek lekarski, 150 gramów. Również Stivo jarmuż. Nie pamiętam, czy Lusia właśnie kiedyś jadła jarmuż. Pamiętam, że Mela tak i Mela nawet lubiła, ale już nie pamiętam, czy Lusia też jadła. No i podstawowe ziółko, które zawsze u nas jest, jest to babka lancetowata. Również Stivo. Koniczyna suszona, akurat z Alegi. I jeszcze z ziółek ulubione ziółko Melci. To jest lucerna Stivo i to też jest po 150 gramów. Tak, wszystkie paczki Stivo mają po 150 gramów. A nie, tylko jarmuż ma 70. A z Alegi 100 gramów. I jeszcze wzięłam jedną taką dużą mieszankę. Po raz pierwszy z tej firmy. Znaczy nie, pierwszy, tak, pierwsza w ogóle to jest mieszanka z tej firmy. To jest firma Factory Herbs. I to są niebyle badyle. Tak, niebyle badyle. I to jest mieszanka ziół dla świnki morskiej. Dość duża, 500 gramów. Od razu Wam może pokażę, co ona zawiera. No i tu mamy naklejkę, żeby otworzyć. I tak, to są wszystkie zioła, ale jeszcze wzięłam karmę.
Wersja Complete Kawia. Mam nadzieję, że to jest ta sama karma, którą zazwyczaj biorę, bo zazwyczaj kupowałam zoologiczną karmę, po prostu w takim zoologicznym stacjonarnie. Tutaj takim, który mam najbliżej siebie w moim mieście zamieszkania. No ale widzę, że opakowanie trochę się zmieniło, więc być może opakowania się troszeczkę zmieniły tych karm. Mam nadzieję, że karma jest ta sama i że będzie świnkom smakowała. No ale teraz może już Wam pokażę kalendarze adwentowe, bo pewnie na to czekacie. Także kochani, już Wam pokazuję. Pierwszy kalendarz. Jest to kalendarz z JR Farm. Moje świnki nigdy nie miały z JR Farm kalendarza. To znaczy Mela, w ogóle Lusia to nie mogła mieć żadnego kalendarza, no bo to są w ogóle pierwsze święta będą Lusi. Lusia, ty nie gryź mi biurka. To są jej pierwsze święta, więc ona żadnego kalendarza jeszcze nie testowała. Melcia w zeszłym roku miała kalendarz, ale chyba z Fitmin, jeśli dobrze pamiętam, po prostu na pewno nie z JR Farm. Inny miała kalendarz. No a ten kalendarz pierwszy raz będzie miała taki. I teraz odwrócę i pokażę Wam, co zawiera ten kalendarz. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany, on na gryzoniowy sklep chyba kosztuje 65 zł. Więc odwrócę go, jeżeli wolicie mieć niespodziankę i nie chcecie patrzeć na odwrocie, jeżeli planujecie go zamawiać, no to po prostu możecie sobie przesunąć teraz filmik, ja Wam tak szybko pokażę. I on zawiera w różnych smakach serduszka. Jeszcze nie wszystko, ponieważ w tym roku będą aż dwa kalendarze dla prosiaków. Mimo tego, że... Znaczy ja obawiam się, że tu będzie jedno, że tu będzie po jednym serduszku, dlatego postanowiłam, że zamówię dwa kalendarze. Poza tym też byłam go bardzo ciekawa. Jest to kalendarz właśnie robiony przez gryzoniowy sklep, ręcznie chyba pakowany. I też on jest oczywiście dla świnek, znaczy dla gryzoni i dla króliczków. To jest wersja kalendarz adwentowy z owocami bez zbóż. Nie wiem, czy Wam pokazywać, co jest w środku, czy nie. Więc no może też tak zrobię, że po prostu zaraz Wam pokażę, tylko jeżeli ktoś, nie wiem, może też zamówił ten kalendarz, a nie chce widzieć, co jest na odwrocie, no to możecie teraz sobie przesunąć filmik, ja zaraz pokazuję. Możecie sobie zobaczyć. Była jeszcze wersja, były trzy wersje, była kalendarz ze zbożami i był chyba kalendarz z ziołami też bez zbóż. Ja wzięłam ten, bo wydaje mi się, że on ma troszkę ciekawsze produkty od tego z samymi ziołami, ale nie wiem. A i właśnie jeszcze tutaj było napisane, że kalendarz ten, o właśnie, źle widzę, rozerwałam, ale to nieistotne. Było napisane, że kalendarz ten zawiera też zabawkę.
Jedną. A mamy spakowane w taki worek Świętego Mikołaja. I w tym worku znajdują się 24 okienka. Tak właśnie ładnie pakowane. Każdy ma na sobie tą naklejkę z numerkiem. Nie będę pokazywać Wam wszystkich, ale w ten sposób jest ten kalendarz zrobiony, tak więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo ładnie. Ja tu widzę coś dużego na 24, ale nie będziemy oczywiście podglądać. No bo jak się domyślacie, to planuję w tym roku nagrywać vlogmasy. Pytaliście mnie już w komentarzach, więc tutaj Wam już odpowiadam tak oficjalnie, bo Wam mówiłam, że raczej tak. Ale teraz już Wam mogę powiedzieć, że tak, mam zamiar nagrywać vlogmasy. No i oczywiście będziemy otwierać sobie te dwa kalendarze dla świnek na vlogmasach. I oczywiście będą też kalendarze pieskowe i będzie też kalendarz dla mnie. Ale to jeszcze na razie Wam nie zdradzam, na razie Wam pokazuję świnkowe. I to jest całe moje zamówienie ze sklepu Gryzoniowy Sklep. Zuzia idzie w stronę świnek. Dam do przetestowania świnkom tą mieszankę dla świnek. Nie byle badyle. Myślę, że powinna im smakować, no bo to są raczej składniki, które powinny im przypaść do gustu. Już dziewczyny, dostajecie nową mieszankę. Widzę, że bardzo chętnie zabrały się do jedzenia, więc chyba jest dobra. Zuzia dostała swoje śniadanko. Wybrałyśmy się na krótki spacerek i idziemy też z Sonią. Wzięłyśmy ją. I właśnie ze względu na Sonię idziemy na krótszy spacerek, no bo z Mają no to poszłyśmy na długi. No ale Sonia nie może chodzić na jakieś długie spacery. Ogólnie też trzeba uważać, żeby nie zakazić jej rany, więc też <laughs> nie może po jakiejś siadać gdzieś na ziemi. No ale tutaj będzie szła, więc nie będzie siadała. No i dlatego bardziej niż po trawie, no to idziemy po prostu po chodniku. A Maja po prostu jest spuszczona, więc sobie chodzi po trawie. Ja Soni nie będę spuszczała.
Sonia tam chyba chce siku zrobić. Zrezygnowała. Więc tak troszkę się przejdziemy. I na razie to w ogóle idziemy właściwie chodnikiem, no i przy ulicy takiej nieruchliwej. Nie takiej typowej ulicy, tylko bardziej ulicy w stylu trochę deptaka, po której od czasu do czasu jeżdżą samochody. I jesteśmy nad zalewem. I po prostu pójdziemy krócej niż zazwyczaj, więc idziemy naszą trasą, tylko że szybciej z niej wrócimy. Chodź, Sonia, chodź, bo tam mokro jest, chodź. W ogóle jest duża mgła.
Maja, chodź tutaj.
I przez tą mgłę trawa jest mokra. Majka już goni kaczki. Nie mogła się powstrzymać.
No, chodź do tata.
Tu są trzy kaczuszki.
Chodź, to Majka idzie.
Więc dojdziemy najwyżej do plaży. Ewentualnie troszkę dalej i potem się wrócimy. I pójdziemy na łąki, no bo dla Soni też może być to za duży wysiłek. Bo Sonia jeszcze jest na lekach po operacji. Dzisiaj zamówiłam na obiad burgera wegetariańskiego. I w zestawie do burgera są frytki. Wygląda, jakby był zapakowany w gazetę, ale to jest papier.
I tak wygląda burger. I on w środku zamiast mięska ma ser mozzarella panierowany i on jest chyba smażony i placek ziemniaczany. No i oczywiście jakieś warzywa, sałatę, pomidora chyba. Dzisiaj będę obcinać Lusia, ale nie mam zamiaru jej obcinać z całego futerka. Tak jak właśnie bardzo ją obcięłam latem, bo pisaliście mi wtedy, żebym nie obcinała jej całej. No ale oczywiście teraz nie zamierzam, bo głównie latem wydaje mi się, że to jest taki okres, gdzie rzeczywiście chciałam świnkę trochę obciąć z tego futerka, żeby nie miała go takiego gęstego. A teraz na zimę no to chcę ją tylko obciąć z tyłu, żeby się nie brudziła, bo tam najbardziej jej się robią kołtony. Dlatego tylko z tyłu ją będę obcinać. Tutaj to ewentualnie troszkę, bo zobaczcie, ona ma naprawdę bardzo długie, tak jak zaczynają czesać. To musicie spojrzeć, jej się już... Tu może tak tego nie widać. Ale teraz możecie zobaczyć, że ona ma dłuższe futerko niż ona jest sama już. Więc od czasu lata, potem jak ją obcięłam, to naprawdę to futerko odrosło i to jeszcze dłuższe je ma. Ona ma równe, tylko wiecie, ona jak siedzi, to tego tak nie widać. Ale Lusia, no trzeba troszkę obciąć. Amela płacze za Lusią, tak. Melcia tutaj sobie widzicie? Chodzi i kwiczy za swoją siostrą. Luśka aż po obcinaniu. Wiem, że wygląda może to drastycznie, wydaje się, jak ja ją nie obcięłam, ale zobaczcie, tu na przykład jej w ogóle nie obcinałam, obcięłam jej tylko tył i tak on wygląda, praktycznie nie wygląda, jakby była obcięta, a jednak tyle futerka z niej jest. W ogóle Lusia ma bardzo gęste futerko, więc no tu ją obcięłam głównie jej ten tył. No teraz ładnie wygląda, bez też po czesaniu. No cały czas w tle Melcia. Tak więc głównie jej tylko tył obcinałam. Ale musiałam, bo bardzo się tam kołtoniła. Poza tym, wiecie, no jak świnka ma z tyłu długie futerko, no to też sobie je brudzi jak chodzi. Robi się kołtony, bo nawet jak robi siku, no to sobie je brudzi, jeżeli ma je za długie. Witam Was w kolejnym dniu tego vloga. I dzisiaj idę na zdjęcie szwów z Sonią do weterynarza.
Idę teraz na zakupy. Wróciłam z dość dużych zakupów z Biedronki. I w ogóle dzisiaj mam trochę zabiegany dzień, bo rano byłam z Sonią u weterynarza na zdjęcie szwów. Chyba wam nawet jakiś urywek nagrałam. Właśnie mam dzisiaj dzień wolny, dlatego ja z nią poszłam. No i Sonia rzeczywiście już ma zdjęte, no zobaczymy, jak będzie dalej to wszystko się goiło. A teraz wam pokażę moje zakupy. Postaram się tak szybko, bo jednak były to całkiem spore zakupy, więc nie chcę też przedłużać. No i oczywiście wam pokażę, bo byłam w torbie z krainy Tuptusia, którą właśnie wykorzystałam na zakupy i naprawdę torba jest świetna, jest mocna, więc to jest bardzo, bardzo ważne na zakupach, żeby nam się nie urwała, czy przypadkiem jest naprawdę ten materiał jest mocny i te uszy też. No więc dobrze, może przejdziemy już do pokazywania zakupów. A i przede wszystkim duży plus, że jest tu torba świnkowa. Dla wszystkich właścicieli świnek to myślę, że to jest przede wszystkim duży plus. No tutaj zapas bułek, bo wzięłam aż 5, ale no będę miała na dłużej. Nie będę musiała ciągle do sklepu chodzić. I coś do pracy na drugie śniadanie, tak? Ja bardzo lubię właśnie te smakowe szejki, właściwie mleczne. Tak na drugie śniadanie do pracy sobie właśnie brać.
Ser żółty. Wzięłam ser w kawałku, ponieważ mi się przyda do obiadu. Nie wiem, czy dzisiejszego obiadu, czy na przykład nie jakiegoś innego w inny dzień. A ponieważ będę robić takie kotlety z ryżem, z pieczarkami i z serem żółtym. A no i tu dalej wzięłam też serek śmietankowy, wegańskie parówki klasyczne. I ktoś mnie też w komentarzach pytał właśnie, czy ja jestem weganką, czy wegetarianką, więc ja jestem wegetarianką. To są zakupy z jednej torby. Teraz Wam pokażę, co mam w drugiej torbie. A i właśnie hummus wzięłam ten klasyczny. I to moją ulubioną herbatkę. Dalej mam miętę, ja też lubię miętę. Oczywiście miętę nie piję tak często, ale jednak lubię sam smak mięty. No dalej wziąłem belmę. A i pieczarki też. Papryki wzięłam chyba dwie, jedną właśnie do obiadu, a drugą z myślą o prosiakach. A marchew też właśnie dla świń wzięłam. Pomidory suszone też właśnie wykorzystam je w jakiś dzień do obiadu, bo będę robić makaron z suszonymi pomidorami. I co jeszcze do tego dam? I do tego dam ciecierzycę, którą też kupiłam. Tak, ciecierzycę kupię w słoiku, ponieważ wtedy nie trzeba jej gotować. Tylko na patelnię daję razem z ugotowanym makaronem właśnie suszone pomidory, ciecierzycę i właśnie paprykę. I chyba tyle. A, czerwoną cebulę jeszcze daję, ale chyba mam ją w domu. Jeszcze wzięłam olmetto śmietankowe i rzodkiewkę. Rzodkiewkę właśnie do serka białego. A i ogórka jednego. No więc całe moje duże według mnie zakupy. Oczywiście, no to nie są jakieś zakupy, co starczą na nie wiadomo ile, ale na jednak jakąś część tygodnia one wystarczają mi. I ja też już rozglądałam się w sklepie, nawet jak byłam za kalendarzami adwentowymi, takimi dla mnie, za słodyczami. I w ogóle w Biedronce też była akcja teraz dla zwierzaków. Trochę świąteczna, trochę też z ubrankami. Były też legowiska, więc no nie wiem, kiedy ten filmik dodam, więc nie wiem, czy jeszcze ta akcja będzie. Ale były nawet całkiem fajne rzeczy. Zastanawiałam się, czy właśnie czegoś nie wziąć. Jeśli ten filmik Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.